Co za dziwny pomysł, chcieć połączyć doktora Dooma i Tony'ego Starka. Jak rozumiem, pomijamy te wszystkie komiksowe hybrydy, które można by było wykorzystać do tego, żeby wpleść Roberta Downeya juniora do M C U, wyglądającego jak Tony Stark, ale będącego Victorem Von Doomem. Zaraz, co? W sensie jest więcej niż jedna? No patrz, taki na przykład Infamous Iron Man. Tony'ego Starka zabrakło, Victor Von Doom zaczął się przebierać jak Iron Man i być trochę bardziej heroiczny, nawet miał płaszcz i używał magii. No dobra, ale z tego, co mówisz, to jest po prostu Victor Von Doom, który cosplayuje Ironmana, a nie o to nam chodzi. Chodzi nam o kogoś, kto by wyglądał jak Iron Man, w sensie Tony Stark. Okej, a co powiesz na Ziemię pięć tysięcy dwanaście? Avengersi wyginęli, Reed Richards zrobił jakiś fatalny błąd, Tony Stark zaczął z nim walczyć, no i przybrał niejako strój doktora Dooma, ale no jakby nie rozpoznaje później, jak trafia do głównego uniwersum, e, nazwy doktor Doom, więc no nie traktował siebie jako doktora Dooma. I w ogóle zabił Johnny'ego Storma, ale nie zanim Johnny Storm zdążył poparzyć mu twarz. To z kolei jest Tony Stark, który przyjął niejako estetykę doktora Dooma, nawet o tym nie wiedząc, więc nie do końca jest nam przydatny. Okej, to Ziemia jedenaście tysięcy dwadzieścia dziewięć. Victor Von Doom mieszka sobie w akademiku razem z nie Redem Richardsem, ale właśnie Tonym Starkiem. Robi jakieś krzywe eksperymenty, w wyniku jednego z tych krzywych eksperymentów przenosi swoją świadomość do ciała Tony'ego Starka, jednocześnie świadomość Starka z wyczyszczoną pamięcią ląduje w ciele Victora Von Dooma. A ponieważ Victor Von Doom już wcześniej broił, no to Tony Stark z amnezją zostaje deportowany do Latverii, a w tym czasie Victor Von Doom, wyglądający jak Tony Stark, korzysta na pełnej, z pełnych dobrodziejstw posiadania Stark Industries, nawet chyba zmienia nazwę. Nawet ciężko to nazwać wariantem Tony'ego Starka, bo to jest dosłownie świadomość Victora Von Dooma w Iron Manie. To brzmi nawet sensownie. Mówiłem, wystarczy poszukać, a nie od razu się czepiać.